Poranek Radia TOK FM.
Jak otworzymy prawie że dowolny portal internetowy, znajdziemy informację Solidarna Polska, dwukropek, Palikot winien. Chodzi o sprawę marihuany i śmierci młodego chłopaka. Wydaje się, że ta próba personalizacji akurat w takim zagadnieniu jest no właśnie albo PR-ową sztuczką, albo chyba jednak głęboką niezgrabnością.
Proszę pana, jeżeli giną młodzi ludzie, popełniają
Nie? To trzeba się tym przejąć, ale czy wskazywać winnych i to w świecie polityki, kultury, mediów?
samobójstwo, właśnie to ludzie polityki i mówię tutaj właśnie chociażby o panu Palikocie, którego ugrupowanie, on sam i ugrupowanie jak gdyby ma na sztandarach legalizację marihuany, jest politykiem, który w mojej ocenie, tak to odbieram, też tak to odbierają młodzi ludzie niestety. Ja w takim środowisku, mimo już swoje lata mam, ale mam dzieci w tym wieku, te dzieci mają przyjaciół, kolegów, koleżanki, dyskutują na ten temat. Palikot stara się być takim guru wśród tych młodych ludzi. Nie zawsze mu to wychodzi, chcę tutaj jasno powiedzieć. Jest sporo młodych ludzi, którzy odrzucają jego styl uprawiania polityki, nie uznają go za poważny i godny uwagi, ale jednak bardzo w mojej ocenie, jako matki, powtarzam, jako osoby, która przez 15 lat stykała się z bardzo trudnymi przypadkami, wręcz śmierci osób młodych na skutek spożywania naprzód miękkich, a potem twardych narkotyków. Jestem bardzo przeciwna propagowaniu w jakiejkolwiek formie, wykorzystując do tego swoją funkcję publiczną. To jest skandal, tak być nie powinno. Ja wiem, że żyjemy w wolnym kraju i mamy prawo składać różnego rodzaju inicjatywy legislacyjne, ale trzeba jeszcze na to wszystko nałożyć rozum i trzeba ważyć to, jaki to może odnieść skutek w sensie burzenia pewnych wartości, które powinniśmy zachować. Bo jeżeli chcemy mieć odurzone społeczeństwo, no to róbmy tak dalej. Natomiast jeżeli chcemy, żeby proponować takie rozwiązania dla młodych ludzi, na które oni zasługują, bo oni dzisiaj tak naprawdę uczą się czasami na kilku kierunkach, ale no więc właśnie, ale jeżeli my promujemy te dobre rozwiązania, panie redaktorze, jeżeli proponujemy te rozwiązania w zakresie, czy teraz w sobotę mamy kongres Stop Korupcji, ale też będzie wielka dyskusja na temat naszego kształtu, naszego ostatecznego kształtu naszego programu, gdzie będziemy mieli bardzo dobrą ofertę właśnie dla młodych ludzi, szczególnie tych, którzy już wchodzą na rynek pracy.
Żeby było jasne, ja jestem za tym, żeby promować te dobre rozwiązania, tylko dlaczego wskazywać Korę tam czy kogoś takiego jako winnego? Tego nie mogę pojąć.
Kiedy to myślenie takie już bardziej o przyszłości zaczyna się mniej więcej na poziomie czwartego, piątego roku życia, przepraszam, studiów i oni do tego wszystkiego naprawdę są świetnie przygotowani, często kończą dwa, nawet trzy kierunki. I co? Co im proponuje pan, na przykład pan Palikot? Ja już o rządzie nie wspomnę, to na może inny program, bo by trzeba było długo na ten temat mówić, o tych niepowodzeniach, może bardziej braku tej oferty zupełnej, więc próbuję się w jakiś sposób zawłaszczyć te chociaż kilka procent po nawet jeszcze przecinku, żeby zaistnieć. Ja powiem tak, już kończę. W związku z powyższym trzeba mieć tą ofertę dla młodych ludzi, ale inną niż proponuje Janusz Palikot. To jest reakcja na jego politykę, która jest szkodliwa dla młodych ludzi.